To specjalny odcinek, ponieważ dziesiąty okrągły, a w sumie tak naprawdę nie.
Okej. Cześć, witajcie w Hype Trainie pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj jak zwykle...
Tradycyjnie Radek, nie wiem, Jacek, co ty...
Zapędziłem się, zapędziłem się, nieważne. <laughs> Dzisiaj przychodzimy do was z omówieniem dziesiątego odcinka Parszywej Zgrai Star Wars The Bad Batch. I ty mi zareklamowałeś ten odcinek, mówisz, bardzo dobry odcinek. I teraz mi wyjaśnij, dlaczego uważasz, że to jest dobry odcinek. Ja nie mówię, że jest albo nie jest, tylko zareklam...
Nie, nie, nie.
Wyjaśnij, wytłumacz się.
Nie, nie, ja, ja, ja nie twierdzę, że on jest jakoś bardzo dobry fabularnie, ponieważ fabularnie jest on bardzo prosty, tylko on jest wizualnie przepiękny. I ja wiem o tym, że to już podkreślaliśmy, że podkreślaliśmy to już w przypadku wcześniejszych odcinków, ale tu jednak jak od razu go włączyłem i została pokazana, została pokazana ta planeta Rexus Secundus i tam właśnie ten tłum ludzi, te takie ładnie oświetlony plac, to wszystko. I potem mamy jeszcze takie sceny z tymi oddziałami Imperium. To według mnie to po prostu wygląda no praktycznie na poziomie filmowym. Gdybym to wyciągnął gdzieś z prequeli, to bym, to bym te niektóre ujęcia...
O właśnie, z prequeli, może tak, rzeczywiście, bo druga połowa tego filmu to była, to była wizualnie zaczerpnięta jeden do jeden prawie, że z prequeli, ta planeta z tym i to miasto szczególnie, gdzie, no takie Naboo, tam gdzie próbowali ratować senatora, też takie wszystko bardzo, mamy w tym odcinku takie bardzo wątki polityczne,
Ja wiem o tym. Naboo, takie Naboo. Tak. A,
no, senator, senator dobry ziomek w sumie.
tak, więc, więc, więc to mnie po prostu jakoś urzekło, że, że, że to wygląda naprawdę.
Nie, bo poprzednie odcinki były o wiele bardziej imponujące pod względem wizualnym. To, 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 to nie.
Wiesz, to może to wynika, to może wynika z tego, że jednak oglądam w tym miejscu, że jednak takie ciemne sceny, takie ciemne sceny jednak no nie wyglądają u mnie najlepiej i dlatego być może po prostu tutaj, gdzie jednak ten odcinek był jednak znacznie, znacznie jaśniej oświetlony, to po prostu, po prostu zrobiło na mnie większe wrażenie.
Okej.
Ale też fabuła według mnie jest ciekawa, ponieważ podejmuje pewien wątek, który w książkach.
Jest to trochę zwarta, może, może, może przepraszam, że ci przerwę, ale może zawrzyjmy to tak. To nie jest historia, która jakoś bardzo nam postępuje w, w sensie ogółu yy, i ona może być w sumie, ona w sumie stoi troszkę na własnych nogach, ponieważ mamy misję do wykonania przez parszywą zgraję, ale pokazuje nam troszkę background i jak, i ogólnie zachowań Imperium i jak wygląda Imperium.
Tak, tak, ponieważ tak, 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 bo, bo w skrócie, bo w skrócie ten odcinek w przypadku wątku Omegi nic praktycznie nie robi, ponieważ Omega w ogóle jest odsunięta od misji i z, razem z Sid no tam swoje rzeczy robi i ostatecznie okazuje się z mistrzynią kosmicznych szachów, czy jak to się nazywa
I, sp- i spłaca dług, nie wiem czy całości, ale przynajmniej częściowo, albo jego większości, dług u Cid, Parszywej Zgrai.
Tak, tak, płaca, tak. Tak. A poza tym mamy zupełnie osobną misję, gdzie Parszywa Zgraja bez Omegi yy, ratuje jednego senatora.
I ten odcinek był w sumie taki trochę na zasadzie, okej, zostawmy Omegę razem z Cid, ułóżmy im jakąś wspólną historyjkę, dzięki czemu nie będziemy musieli się też głowić, jak umieścić tę Omegę w tej historii, <laughs> w tej akcji, powiedzmy, senator, ten droid, który pomaga senatorowi i właśnie nasza parszywa zgraja.
Tak, tak. Tak, tak, tak. Ale to, to chciałem powiedzieć, dlaczego akurat ta postać senatora jest o tyle ciekawa, ponieważ to jest senator, który sprzyjał separatystom.
Mhm.
A jak wiemy z, z trylogii prequeli, separatyści to właśnie byli ci powiązani z tam Federacją Handlową, ci co teoretycznie wspierali Sithów. Tylko oczywiście mamy oczywiście na koniec Zemsty Sithów oczywiście scenę, w której Anakin zabija tam wszystkich przywódców separatystów, więc ostatecznie okazało się, że separatyści, którzy wspierali no, Sithów, ogólnie wspierali rozłam Republiki, ostatecznie stracili na przekształceniu Republiki w Imperium, ponieważ bo byli tylko pionkami do realizacji pewnego celu.
Mhm. No tak. Tak, a Imperium nie może sobie pozwolić już na przykład na etapie właśnie bycia Imperium na, żadne, na żadnych separatystów, ponieważ Imperium musi być spójne i wszyscy mają się ich słuchać, co zresztą było podkreślone w tym odcinku.
Tak, ale co to w ogóle, co to w ogóle powoduje, że właśnie mamy tego senatora, który był tam członkiem ruchu, ruchu separatystów, powoduje, że Parszywa Zgraja ma pewne takie wątpliwości, czy mu pomagać. Tylko że patrząc jednak z ich perspektywy, to jednak separatyści, ci, którzy jeszcze zostali, ci, którzy nadal się sprzeciwiają yy, imperium, to jednak walczą z tym samym imperium, z którym walczą rebelianci, więc w sumie powinni być sojusznikami.
Mhm. No ale oni chyba jeszcze tego nie wiedzą, no bo jakby oni mają jeszcze zawarty stary porządek rzeczy w swoich głowach, co nie?
Takiej... No tak. Tak, tak. I dlatego to jest właśnie ciekawe, bo tu widzimy właśnie to, co się dzieje tuż po tej zmianie Republiki w Imperium, co też właśnie dotknęło sytuację separatystów oraz kontaktów separatystów z rebeliantami.
Mhm. To, że w ogóle ten senator ma jakby jaja, żeby się postawić Imperium i powiedzieć nie, ja jakby przysiąg- przy, składałem przysięgę swoim obywatelom, że będę ich chronić przede wszystkim i nie będę się zgadzać na bycie no jakby pionkiem Imperium. Tak, on chyba tak zresztą powiedział. Przez co, co go właśnie ładuje w pewne problemy, bo no w ogóle cała misja Parszywej Zgrai wynika z tego, że on się ładuje w te problemy, ponieważ ten droid z-, wykonuje instrukcję, żeby go próbować uratować.
Tak.
Nawet senator ma być przesłuchiwany przez tego droida od przesłuchań, nie wiem jak on się nazywa.
Tak, tak, ten z Nowej Nadziei yy, i sceny.
Mhm. Już mało, już mało brakuje, już mało brakowało, żeby zrobili mu jakąś krzywdę, ale nie, jednak parszywa zgraja wkracza oczywiście w odpowiednim momencie i to no, historia jakby układa się tak, że udaje się uratować senatora na sam koniec.
Tak. Więc ogólnie odcinek jest dość prosty, ale właśnie yy, przez to, że właśnie on pokazuje ten taki, yy, pokazuje właśnie też yy, właśnie te losy po zemście Sithów, według mnie jest z tego powodu ciekawy, ponieważ wiadomo o tym, że to mogła być, bo, bo jednak właśnie przynajmniej w serialach właśnie nie, nie, nie mieliśmy wiele odnośnie tego, co się stało z, z separatystami po, po zemście Sithów.
Mhm.
W poprzednich odcinkach też nie mieliśmy, bo jednak mieliśmy rebeliantów z Saw Gerrerą, więc to trochę, trochę był jednak inny rejon, więc, więc pod tym względem według mnie odcinek wypada okej.
Mhm. Ładnie łączy to takie, to, co w, to, co w ogóle robi ten serial, czyli ładnie łączy jakby starą trylogię i prequelową trylogię.
Oczywiście i jeżeli to będzie tylko taki, nie wiem, jeden, czy może nawet jeszcze drugi taki odcinek, to według mnie jest spoko. Wiadomo o tym, że nie można cały czas tego wątku Omegi.
Nie no, ale wiesz, to by, to by, to by, wiesz, ten odcinek był też pierwszym takim od dawna odcinkiem, co nie?
Tak.
Więc ostatnie odcinki mieliśmy duże konkrety, jeśli chodzi właśnie o akcję.
Więc, więc według mnie jako taka trochę pokazanie czegoś innego, odskocznia, tak, to według mnie się sprawdza idealnie, ale oczywiście czekamy na kolejne epizody.
Odskocznia.
Czy to...
Tak, dzisiaj krócej, dlatego zostańcie z nami na kolejne recenzje. Wracamy za tydzień w recenzjach Parszywej Zgrai i w środę oczywiście w recenzjach Lokiego. Jeszcze zostały nam chyba tam dwa odcinki.
Dwa odcinki, dwa odcinki.
Tak, dwa odcinki. Więc zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz dajcie łapkę w górę pod tym omówieniem, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Powiedziałem to jeszcze raz, co nie? Ale nieważne.
Tak, zerknijcie też na grupę Disney Plus Polska oraz nasz serwer na Discordzie.
Tak, linki do wszystkiego znajdziecie w opisie. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Cześć.